Siemanko, jestem Pan Lodu i dziś widzimy się w Friday Night Funkin'. No wszystko przyniosłem na telefon. Wszystko. Więc ogólnie dziś sobie zagramy w parę leveli. Ogólnie już w nie grałem. Ale ogólnie to no. Dobra, więc myślę, że wam będzie się miło oglądało i przejdźmy do rapów. Mam nadzieję, że muzyczka jakoś nie jest za głośna bądź za cicha. No. Ogólnie to za bardzo nie jestem prosem, bo jestem nubkiem trochę. Ale na tutorialu z zero misów dam radę. Bo to jest essa. <laughs> Nie, easy.
3,
Dobra, nie wiecie, z czym mi się to kojarzy, to jest straszne. Straszne. <laughs> Dobra. Obym wam tu nic nie zasłaniał, żadnych głośników. Dobra.
Left, right,
Więc no, zaczynamy.
right.
No tutaj mogę z wami na luzie mówić, bo tu jest łatwo jeszcze.
You do it. Up, down.
I ja ogólnie się nie patrzę tam na misy.
That's how you do it.
A jeśli chcecie serię z Friday Night Funkin', to mogę jeszcze jakieś mody tam ponagrywać. Poinspiruję się jakimiś zagranicznymi youtuberami.
Down,
No, żeby wam się miło oglądało. Według mnie w Friday Night Funkin' wszystkie muzyczki są epickie. Nawet ta tutorialowa. <laughs> Dobra. W ogóle gram na takiej wersji, gdzie nie ma tutaj Tankmana. No i next song. Odcinek będzie krótki, bo to jakby grałem we wszystko, to jest łatwe.
3,
Tylko Dead Battle jest trochę trudne. Według mnie. Oczywiście to też łatwe. Jakie lagi. Chwila. A wiem, z czego te lagi. Z internetu. Po prostu. Przez internet mam lagi, ale może jakoś pociągnie.
Kurde, już tyle razy tego to słyszałem. A wy na pewno też. Wszyscy widzowie, dajcie łapkę i suba, bo widzę, że coraz więcej osób mnie subskrybuje, z czego się bardzo cieszę. O, widzicie, jak mi się ścięło? W ogóle moja siostra umie wszystkie mody przejść, jakie są na telefonie w takiej jednej apce. Ale wszystkie by dała radę. Niektóre na normalu, niektóre na easy, ale na telefonie mówi, że łatwiej. I naprawdę jest <laughs> łatwiej. 7 misów. Raz to zagrałem na 0, ale no. Czy to wszystko dobrze słychać? Oby tak. No i fresh. To się nazywa fresh, nie? Czy tam flash? Dobra. Beatboxowanie najpierw. Siup. To jest na razie też łatwe. Chyba że chcecie się w to wsłuchać, bo wszystkie muzyki są epickie. Ale muszę waszych opinii poczytać w komentarzach. Oczywiście będę komentował wasze komentarze. Miło. Widzicie, jakie lagi. Dobra. O nie. Mam często takie lagi. Że jakby... Ale my tu nie o lagach, dobra. W ogóle nie mam tu też Lemona Demona, mam tylko tego zimowego Lemona Demona. Ale w Robloxie mam Lemona Demona. Kupiłem sobie go. Kupiłem sobie tego skina w sensie. Dobra. Znowu to beatboxowanie. O nie, podwójna strzałka była. No i 13 misów. Łatwe, łatwe. W ogóle jak gracie na telefonie właśnie w tą grę, to koniecznie klikajcie next song, nie do menu i kolejna piosenka. Bo po prostu nie opłaca się wam to, dostajecie więcej coinów. No. Ale wy pewnie gracie na lapku. No i tutaj będę musiał być troszkę ciszej, bo mi to nie za dobrze wychodzi. Wcześniej... Dobra, cicho. Wcześniej ja ciągle do tego przegrywałem.
A zresztą fajna muzyczka, to sobie posłuchajcie. Muzyczka. Podgłośnię wam, żebyście lepiej słyszeli. Wszystko dla was, widzowie. Nie słabo mi idzie. Ale ja go wykończałem, ja go zawsze tak na koniec dawałem, jak już wygrywałem w tej piosence. O, w ogóle sorry, pewnie mnie nie słyszycie. Ja go zawsze dawałem tak, on był już na końcu, a ja wygrywałem. No i słabo troszkę mi poszło. Myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek, ale nie.
3, 2, 1.
Szybko skończymy grę. No i będę się musiał uczyć modów. Ale nie będę ja tak. Dobrze, myślę, że to wszyscy też słyszeli. Ale no. S to jest też dzieciaki. Mam też skina Skida i Pumpa w Roblox. Tylko ten skid trochę inny. Ciekawe, czy się domyślicie w komentarzach. Albo w głowie, bo raczej nikt nie chce pisać w komentarzu pod moimi filmami, jeśli już pisał. Dobra. Combo 6. Ja mi sami się tam nie przejmuję, bo to tylko pomylenia. Ale ważny jest ten pasek po prostu. Nic więcej się nie liczy. Oczywiście w grze tej. Chyba że mi się coś tam zabierają, nie wiem. Znaczy trochę tam na tym pasku. Ale możecie mi powiedzieć, jak coś jeszcze. Za bardzo to się nie znam, na fabule też. Dobra. W ogóle ja się strasznie bałem gry z Pico, ale z Pico od początku wygrywałem. Po prostu zbyt się bałem i tego Pico i trochę nie za bardzo, no.
No, to też nie za bardzo mi wyszło. Ale widzowie, nie hejtujcie, jeszcze się poprawię. Będę nagrywał też jakieś teksturki do tego mody, tam jakieś rzeczy, co są na czasie, co tam większość youtuberów nagrywa. A jeśli wam się podoba Friday Night Funkin', to koniecznie dajcie łapę. I to, że nie było planowanego odcinka, to w ogóle... Ale nie będę wam spoilerował, oby jeszcze dziś się pojawi. I <laughs> nie no. Ta piosenka jest koksu, przyznajcie, przyznajcie. Ale wy jak w to graliście, pewnie już jesteście jakimiś hakerami. Dobra. Ale lagi. Chyba przegram przez te lagi. W ogóle raz pokonałem pierwszą piosenkę Muśki, a potem już nie dawałem sobie rady. Dobra, nie umiem tego. Dlatego po prostu spamuję. <laughs> Dobra, ale nie hejtujcie w komentarzach. Dobra. Ja chcę już Pico, pomocy. Ale ja zawsze ich tak wykończałem. Chyba po prostu muszę się skupić. Bo ogólnie to nic nie mówię do was, <laughs> widzowie. Przecież sam gram. Ale są wakacje, nie trzeba się spinać. Dobra. No. A jednak <laughs> nic nie mówię, nie daje dużo, dużo, dużo. <laughs> Dobra, no i teraz z czego pamiętam, zaczynamy Pikoska. No.
3, 2, 1.
Kolejny odcinek będzie z Bobloxa. I trochę z Friday Night Funkin', jak mówiłem pod testem, pod film test 1. I oj, i oj, i oj, oj. No i to jest już S, tu mogę mówić. Ale jedna piosenka Pico jest strasznie wkurzająca, ostatnio nie chce mi się włączyć. Raz grałem i wygrałem, oczywiście. Sami widzicie, co tu się dzieje. Nie mogę tak grać, co to jest? Restart. Widzowie, widzieliście, co to jest.
3,
Albo w sumie już zakończmy. W kolejnym odcinku Pico. Więc pa, na razie. No i cześć. Koniec. Ogólnie jeszcze taka informacja. Teraz to już naprawdę postaram się codziennie wrzucać filmik. Jak w jakiś dzień nie będę wrzucał, to w kolejnym postaram się to zrekompensować. Może i będą filmiki krótkie, ale wiadomo.
No a w kolejnym odcinku Piko i mamuśkę, jeśli dam radę. A jeśli nie, to jakoś was zadowolę jedną piosenką z moda? Nie. Tylko raz pokonałem mamuśkę, a więc wakacyjny maraton. Jakbym umiał robić ankiety i jakby się dało na pewno, to bym chętnie wam zrobił. Dobra, więc ja się z wami żegnam i pa, na razie. No i cześć.